Witam wszystkich i zapraszam na mecz w Lidze Polskiej Rome dwa Total War. Mecz pomiędzy Rafiarem i Pirxem. No i powiem wam, że ta bitwa już od samego początku zapowiada się nieźle, bo mamy Rafiara, który wybrał Swebów, i mamy Pirxa, który wziął Bojów. No i potencjalnie bojowie dużo mocniej, mocniejsi niż Swebowie. No ale zobaczmy, co wziął Rafiar i co tu kombinuje. Widzimy już tutaj ważną rzecz. Germańscy zwiadowcy, cztery oddziały, czyli ma co odpowiedź na jazdę bojów. Do tego mamy z przodu rekruci z włóczniami, trzy oddziały. No i jaką wziął piechotę? Jeszcze z jazdy zobaczcie, że tu są łowczy, dwa oddziały, bardzo, bardzo ciekawa jednostka, i szlachetni jeźdź-, jeźdźcy. Czyli wziął cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No tutaj chyba złamał, ee, no bo wziął sześć jazdy. Chyba że ci się nie wliczają do wjazd, jazdy, no to chyba, że tak. No ale dobra, zobaczmy, co wziął piechoty. Krwawi mściciele cztery jednostki, do tego mistrzowie miecza trzy jednostki i germańscy procarze dwie jednostki. Zwróćcie uwagę, że, e, ta, że dziwne ustawienie zastosował, rozciągnięte, takie dziury porobione, a tu jeszcze generał ma wsparcie w postaci berserkerów. No, tak naprawdę piechota Swebów oprócz e, mistrzowie miecza, berserkerów, no taka sobie jest, chyba że włócznie średnie są całkiem fajne i włócznie Wodaza też są całkiem fajne. Natomiast berserkerzy są super, ale jest ich tylko sześćdziesięciu i mają bardzo słaby pancerz. Zobaczmy, co wziął Pirx na to. Dwie ciężkie jazdy, tak jest. Tu jest jeszcze szlachetna jazda. No to nietypowe dla Pirxa, ale Pirx podejrzewa, podejrzewam, że zna Rafiara dobrze i Rafiar lubi brać szlachetnych jeźdźców i ciężkie jazdy barbarzyńców, więc sobie wziął pewnie też i taką jazdę, żeby mieć odpowiedź na to. Mamy poborowych sług, dwa oddziały. Mieczowi poplecznicy cztery oddziały, tak, tu są. A w pierwszej linii wojownicy z toporami z tymi poborowymi sługami. Na flankach są jeszcze dwa oddziały poborowych sług, czyli razem ma cztery. I trzy oddziały zaprzysiężonych i tam jest generał, dwa oddziały celtyckich procarzy. No bardzo zbalansowana armia. Armia Rafiara No taka, kurczę, powiem wam, że no ma też trzy ciężkie piechoty. No krwawi mściciele, na pewno słabsi niż mieczowi poplecznicy. Rekruci z włóczniami tu przez tych topory w środku też będą mieli problem. No ale wydaje mi się, że no, mamy tylko dwie jazdy u Pirxa ciężkie, a u Rafiara w sumie cztery. No bardzo ciekawa bitwa, bardzo ciekaw jestem, jak się to rozwinie. Zobaczmy sobie. Puśćmy w normalnym tempie. Może to sobie na razie schowamy. Będzie więcej widać. No ciekawe ustawienie bardzo Rafiara z taką silniejszą prawą flanką. Przebije się szybko przez tych mieczowych popleczników. No ale tutaj już na pewno nie z zaprzysiężonymi nie wygra tymi miecz, mistrzami miecza. A z drugiej strony yy, ci krwawi mściciele na pewno dostaną ostro w tyłek od mieczowych popleczników. No i tutaj widzimy, że mamy już dwie grupy u Rafiara. Środek z generałem i prawa flanka z mistrzami miecza, trzema oddziałami aż. I z lekką kawalerią plus procarze. A w środku mamy generała z barsekerami. No ci barsekerzy mogą tutaj tym mieczowym poplecznikom też zrobić jesień, jesień średniowiecza. Wiecie z czego. I dobra, oczywiście, no to tak, Pirx z rabojami to tu mnie tutaj zaskoczył, że próbował germańskich zwiadowców pogonić szlachetną jazdą. Ha. No dziwne, to dziwne na razie. Procarze tutaj troszkę tych yy, ostrzelili, ostrzelali konnych zwiadowców. No ale tu konni zwiadowcy świetnie, świetnie działają. E, ekstra wybiera Rafiar cele. Mieczowi poplecznicy. No tutaj też no wziął ich tyle, że naprawdę może sobie tutaj pojeździć. Widzicie, tutaj podjechał nimi tak blisko, że prawie, no nie wiem, Pirx chyba się nie jest w stanie opędzić ze wszystkich stron, jest ich tak dużo. No i trochę, troszeczkę się rozdziela tutaj. Tu mu się część armii przesunęła. Równocześnie, no dobra, atakuje. Procarze ostrzelali No tutaj trochę zmarnował RAFJAR oszczepy na tych poborowych sług. Niepotrzebne to jest. No i zobaczmy, wycofuje się. No tak, no. Chcę sobie tu pojeździć, męczyć przeciwnika. Mamy szarżę łowczych. No i to bardzo ciekawe. Czy łowcy będą w stanie zniszczyć poborowych? No, zabili dwóch. No za, za lekka jest ta jazda, żeby tu... Ale zatrzymał ich RAFJAR. Stracił trzech ludzi. Zabił, no nie wiem, z pięciu chyba. No i teraz mistrzowie miecza oszczepy wykorzystują. No i już teraz większe straty w tym oddziale. E, tu ciężka jazda ściga germańskich zwiadowców. No męczy, męczy. Daje się tu Pirx ściągnąć yy, w tą walkę. No powiem wam, że w tym momencie bardzo fajne rozegranie przez Rafiara, bo tak. Kompletnie widzę, że Pirx nieprzygotowany na taką armię Rafiara. Nie ma czym tych germańskich, germańskich zwiadowców od nich się opędzać, ponieważ ma tylko dwa oddziały celtyckich procarzy. Jeszcze ja bym na jego miejscu chyba je, ich rozdzielił na dwie flanki, bo tak mógłby tych germańskich zwiadowców trzymać na dystans, a tak to musi używać ciężkiej jazdy do ścigania ich i nawet jeżeli nie będzie miał dużo strat w nich, to zmęczą się i potem te ich szarże nie będą tak efektywne. I tak samo tutaj na środku. Tu jest tak naprawdę, nie możesz się zdecydować, gdzie zaatakować. I w tym momencie RAFJAR ma przewagę tu, no bo z czym tu będzie walczył? Poborowi słudzy to się nie liczą. E, Tu mamy oddział mieczowych popleczników. Tu idzie jeden oddział, tutaj Pirx jeden oddział zaprzysiężonych na tą flankę oddaje, dwa idą tu. Ale tutaj już doszło do walki, tu już mistrzowie miecza pewnie bez, mogę się założyć, że bez strat wytną tych poborowych sług. Ale jedzie cięż, szlachetna jazda. No i zobaczmy, co tu się stanie. Ja bym chyba tutaj, o właśnie, ale troszeczkę rozciągnięty jest za bardzo ten oddział, żeby tutaj tą szarżę wykonać. No i co? Zatrzymanie. Stracił jednego człowieka, tu stracił mistrzowie, mistrzowie miecza, a i ten oddział straszny dostanie, straszny łomot o zaprzysiężonych dostanie, zobaczcie jak padają. Tutaj ciężka jazda dopadła germańskich zwiadowców. Ten oddział jest troszkę za daleko, powinien tu przeszkadzać, a tu wydaje mi się, że już Pirx powinien atakować. No, wygrywa tutaj w tej części, tu dostają wojownicy z toporami, ale straci też rekrutów z włóczniami. Jak tutaj mistrzowie miecza.
No i tutaj też przegra. Straci dwa oddziały mistrzów miecza. Tu e, ładnie związał walką ciężką jazdę i nawet nieźle, patrzcie, <laughs> germańscy zwiadowcy wycinają ciężką jazdę tutaj. To jakiś nieładnie się tu ustawili i walczy tylko część oddziałów. W końcu pewnie to wygrają już, ale e, ładne tutaj związanie walki z tych zaprzysiężonych, ale tutaj Pirx już się tu dobiera do germańskich procarzy i szybko ich wytnie. Ma też swoich jeszcze nieruszonych celtyckich procarzy. No i tu sprytnie, sprytnie e, e, trzyma z daleka swojego generała w zaprzysiężonych. Równocześnie tutaj widzicie, że ostry dostaje łomot ciężki, e, e, ciężka jazda. Już straciła prawie piętnastu ludzi. No ale jest jeszcze generał. Wydaje mi się, że powinien tu generał dużo wcześniej zareagować na ten atak i już tą szlachetną jazdę skontrować. I powinien być tu w, w odwodach e, jeden oddział na przykład e, krwawych mścicieli, żeby wspomóc generała, żeby go nie stracić. A tak, e, procarze straceni, chociaż ci jeszcze się nieźle trzymają. Szlachetna jazda, Boże! Jakżeż tu dostała straszliwie, musiała dostać szarżę od tych łowczych. Wyciął tutaj RAFJAR miłosiernie ten oddział, ale tu zobaczymy, jak idzie walka piechoty. Tu wygrywa RAFJAR, bo widzę, że dwa oddziały walczą. Tu barsekerzy siepią ostro, zobaczmy iluż natłuki, siedemdziesięciu trzech. Mm, ci procarze widzę, że będą chcieli tutaj e, się dobrać do generała. Tak, tu szlachetna jazda na zaprzysiężonych. No, trochę uj, powinien szybko wyciągnąć generała, bo zaraz go straci, a jak straci generała, to będzie po bitwie. No i ci germańscy zwiadowcy też już powinni czyścić tych procarzy, bo to za późno. Barsekerzy widzę, że już padli w szał i, i lecą teraz, nie wiem gdzie. No tutaj udaje się Rafiarowi tą ciężką jazdę, podejrzewam, że wyciąć. Stara się, stara się zaoszczędzić, uratować tych germańskich procarzy, przez to Pirx będzie tracił tą ciężką jazdę, bo dostanie szarżę w plecy. No ale, ale widzę, że zależy mu na tym, żeby wyrżnąć e, germańskich procarzy, ale widzę, że kosztem, popatrzcie, no zmasakrował po prostu linię Pirxa piechoty e, RAFJAR. No i teraz tu już jest taki, e, taka ilość na tego generała, że oddział zaraz padnie. E, I tak naprawdę już się nie musi przejmować tymi jednostkami. Wytnie procarzy i po bitwie, szczerze powiem. Swój genera- swojego generała jeszcze ma, chociaż ciężka jazda go ściga i dał się złapać. Kurczę.
No, jakoś te jednostki dziwnie jeżdżą w tej bitwie, patrzcie. A, bo to są... A, ta ciężka jazda jednak zrezygnowała z ataku na generała? No to bardzo dziwne, chyba że to jakoś ten oddział był tak połowa przed, a połowa po generale. No i tutaj... No świetna bitwa, powiem wam, z wykonania Raf-, Rafiara. Naprawdę rewelacja. Powiem wam, żeby załatwić... No nie będę jeszcze dzielił skóry na niedźwiedziu, ale wydaje mi się, że tu... No bojowie w tym momencie już nie mają najmniejszych szans. No wydaje mi się, że dwa, te dwa oddziały tego nie wyciągną. Chociaż tu się łamią krwawi mściciele. dziewięćdziesięciu pięciu mistrzowie miecza. No oby zabić generała. Oddział przegrywa czterdziestu siedmiu, pięćdziesięciu ośmiu. No zaraz chociaż powiem wam, że teraz sytuacja powoli się odwraca, ale tu jest jeszcze oddział krwawych mścicieli. No i zginął generał w tym momencie. Wydaje mi się, dlatego tutaj jednostki się chwieją, tak jest. No i gratulacje. Powiem, że końcówka jeszcze była taka trochę nerwowa, ale naprawdę super bitwa. No przemyślana przez Rafiara moim zdaniem w najmniejszym stopniu i Pirx po prostu tutaj się kompletnie, kompletnie się pogubił. dwadzieścia, no jest, no zobaczmy. No ten oddział zaprzysiężonych kompletnie nie powalczył. Dwa oddziały zaprzysiężonych powalczyli. Ten oddział ścigał procarzy. No i tu szlachetna jazda i ciężka jazda walczyła z łowczymi, taniutką jednostką i germańskimi zwiadowcami, którzy też są bardzo tanią jednostką. Patrzcie, dużo mniej zabili mistrzowie miecza, ale chodziło o to, żeby związać walką zaprzysiężonych, a resztę już zrobili e, też taniutkie jednostki. I sto osiemdziesiąt pięć berserkerzy. Naprawdę, naprawdę powiem wam, że super bitwa. Zapraszam na drugą, zobaczymy jak pójdzie e, tym razem Rafiarowi e, i do usłyszenia.